Witam, z tej strony Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. W dzisiejszym odcinku pobawimy się w poszukiwacza skarbów. Ostatnio poznaliśmy Skipa Pirata i teraz idziemy poszukać skarbów, jak to piraci, tak wczujemy się w ten klimat piratów, więc idziemy tutaj.
Patrzcie, kogo my tu mamy. Nasz pastuch. Zresztą potrzebuję właśnie kogoś takiego jak ty.
Do wypasania owiec, czy co? Dobra, ale chodźmy do karczmy najpierw. Ale sobie, właśnie to jest ten,
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Pokaż mi swój... Oczywiście.
że normalnie miałby po prostu ten topór na sprzedaż, tylko że on ma za dużo siły i go sobie ubrał. Więc fajnie, naprawdę.
To się nigdy nie zmieni.
Kupujemy bełty? No kupię sobie bełty, co tam?
Sam by na to nie wpadł.
Co ja będę sobie żałował? O, pięknie. Jeszcze to sobie też kupię.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Okej. No nawet fajne ma tu te bronie. Orkowa zguba.
To było oczywiste.
Tutaj wielki topór.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Fajna sprawa. Dobra.
Kiepska sprawa.
Znasz gościa?
Znasz gościa z zasłoniętym okiem?
Nie musisz mi tego mówić.
Widziałem go już kiedyś. Twardziel. Wynajmował kiedyś u mnie pokój przez jakiś czas.
Kiepska sprawa.
Miał ze sobą olbrzymi kufer.
Ciągle to samo.
Gdybym go ciągle nie męczył, pewnie w ogóle by mi za ten pokój nie płacił.
To naprawdę nie mój problem.
I tak specjalnie. A pewnego dnia nagle zniknął.
Nie musisz mi tego mówić.
Aha. No dobra, no nie zniknął, bo siedzi przed karczmą, no ale pogadajmy, co tam chcesz od nas? O.
A kim ty właściwie jesteś?
To nie twoja sprawa. Gdybym chciał ci powiedzieć, kim jestem, to chyba bym to zrobił, nie?
On myśli, że to takie łatwe.
Czego ode mnie chcesz? Wciąż masz problemy ze strażnikami miejskimi?
Sam zaraz załatwię ci problemy, durniu. Szukam pewnego gościa. Nie mogłem go znaleźć w mieście, a ci durnie tutaj też nic nie wiedzą. Jest szczupły, ma ciemne włosy i nosi czerwoną zbroję. O ile wiem, był skazańcem w starej kolonii. Jego imię zaczynało się chyba na D.
Czyżby Dexter?
Czy ma na imię Dexter?
Możliwe, że tak ma na imię, nie jestem pewien. Będę musiał poczekać, aż stanę z nim twarzą w twarz.
Coś jeszcze?
Tak, ty pyszałku, jest coś jeszcze. Potrzebuję broni, potrzebuję prowiantu. Trochę złota też by nie zaszkodziło.
Hehehe. No ale tak, no w sumie razem z nim możemy iść na Dextera, no bo ja też muszę z nim załatwić parę spraw. Masz 10 złotych monet, tyle ci mogę dać.
Oto 10 złotych monet.
Ty biedaku, zatrzymaj te grosze. Mam lepszy pomysł. Niedaleko stąd jest jaskinia. Zakopałem tam swoje rzeczy. W jaskini jest niebezpiecznie i nie mogę tam iść sam. Chcę, żebyś mi pomógł.
No dobra, no ale...
Chodźmy do...
Ruszajmy.
To po coś to zakopywał, człowieku? Bo jak z tego co słyszałem, co mówił Orlan, tak, to był Orlan chyba, ten karczmarz. No miałeś ze sobą ten kufer, no i teraz nie masz tego kufra, czyli musiałeś właśnie te rzeczy z kufra zakopać i to chyba było dość niedawno, nie? Więc no nie rozumiem tutaj tego. Ale będziemy sobie tu, pójdziemy z nim, odkopiemy mu te skarby i w ogóle będzie fajnie przez to. To jest jaskinia z goblinami oczywiście, no bo jak żeby to co mogło być innego w jaskini niż nie gobliny?
Patrz, mój przyjacielu, oto ta jaskinia. Tu masz kilof. Rzeczy zakopałem gdzie. Na co czekasz?
A co z tobą?
Ktoś musi pilnować ty.
No, mogłem się tego spodziewać. Normalnie lepiej niż ten Tallas z Gothica 1. No ludzie, jak można być... I normalnie będzie to samo co z tym, co z Tallasem i będzie to samo co z tym strojem farmera. Będzie zadowolony, podziękuję, wszystko elegancko. A kurde, ten... Dobra, tutaj. Tutaj co się będę tymi goblinami, o. Ciachamy ich. Tutaj mogą być większe problemy. Ale cóż, wbiegamy. Wbiegamy na szybkiego, zanim oni się zorientują i ciśniemy ich przy wódce. Dobra. Jak czarnego już nie ma, to... Tymi się tak nie będę przejmował. Nie, denerwuję się tak jak oni biegają. Dobra. Słyszę gdzieś następnych. Nie wiem, czy się leczyć, czy... A podleczmy się. Mieczyk mi się... Ale bajer! Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby w jednej ręce trzymał miecz, a drugą jad. Tego nie widziałem, bo przeważnie... O, mieczyk się chowa, jak on otwiera ekwipunek. Ciekawa sprawa. A tutaj coś mamy? A, znowu tylko jeden czarny, a tak to. Te słabe uszy. No i mamy Xa. To kopiemy. Kop, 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 ale tutaj mamy jeszcze jakiś zwój. A tam zwoje sobie pozbieram. Może kiedyś się przydadzą. Nigdy nie wiadomo, jaka może się nadarzyć sytuacja. Kopiemy. My już kilof mieliśmy wcześniej w sumie, no ale tutaj nam dał drugi, więc cóż.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
No mamy tu jakiś skórzany mieszek, nie ma problemu. W sumie nie chcę tych lak, ale czarne może coś mają lepszego. A dobra, nie wydurniam się, po co oni mogą. W sumie nie wiem, czy czasem nie mają goblinich jagód czasami. A już pozbieram te lagi. O, jest 5 sztuk złota. Jest rybcia, o. Ale dobra, nie wiem. Goblinich jagód chyba nie ma. No nieważne. Wracamy do Grega. Albo jeszcze zobaczmy sobie tutaj, czy czegoś tutaj nie ma. Widzę jakieś kolejne gobliny, słyszę.
Czarnego, czarnego. Nie wiem, czemu te czarne mi się dają na jednego ciosa. A czasem te zwykłe się trzymają tak trochę dłużej. Nie było tu skrzynki? Jakieś mięska, fajnie, chlebki. Niektóre upieczone, niektóre surowe. Dobra, nieważne. Głównie chodziło tutaj o ten skarb. Ale oczywiście i tych skarbów jest więcej. To nie jest tak, że on miał tam jeden skórzany mieszek. O, widzę, się przebrał z powrotem w swój superowy strój.
Czemu tak długo cię nie było? Znalazłeś coś?
No masz.
Tak, wykopałem sakiewkę ze złotem.
Dawaj ją.
Proszę.
Dobrze. To znaczy, że wciąż są tutaj. Okazuje się, że jednak na coś się przydajesz. Dobra, słuchaj. Zakopałem więcej złota w innych skrytkach, a ty je dla mnie znajdziesz. Dobra. Na małym jeziorze z dwoma wodospadami jest wysepka. Tam powinna być moja skrytka. Na płaskowyżu znajdziesz dwa kolejne miejsca, w których są
Ble, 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 ble. No on nam po prostu tłumaczy, gdzie są te skarby. Tu właśnie mamy tą wysepkę z dwoma wodospadami. Później już niestety nie będę mógł cytować, jak on to tłumaczył, no ale i tak zobaczycie. Zobaczycie, gdzie ja to pochowałem wszystko. A dobra, tyle mi wystarczy. Tam w sumie tego skarbu broni jeden topielec bodajże. No nic wielkiego. Wątpię, żeby były dwa, chociaż teraz jak jest drugi rozdział, to nie wiem, czy się czasem gdzieś nie zrobiło się ich więcej. Ale no, nie powinno być z tym problemu. No, jeden topieluch. No, i kolejny skarb. Mamy tu jeszcze jakieś rośliny lecznicze, bo to w ogóle takie bagienne ziele, no bo też to jest fajnie uwodnione tutaj wszystko, więc tu można sobie naprawdę fajnie pozbierać. To jakieś lepsze te zioła, a to są ogniste ziela akurat, no to nic. Dobra, ale kopiemy. No, kop. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Nie jest to już tak jak w Górniczej Dolinie, no ale zawsze coś sobie możemy tu pokopać.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
I tu jest właśnie ważne, że jak mamy te skórzane mieszki, no nie? No mamy tu te skórzane mieszki, ale no... Teraz, który to jest ten gregowy? Jaka zawartość? Dlatego jak mamy jakieś inne skórzane mieszki nie pootwierane, to ich nie otwierajmy lepiej w trakcie tej misji, bo może się coś zbugować po prostu przez to, że wiecie. Że się otworzy to i potem się już tego mu nie da, tak jakby, bo on nie przyjmie złota w złocie, tylko musi mieć skórzany mieszek. Dlatego jest ważne, że ten... Żeby ten...
Wierzysz?
Coś tu jest? Smoczy korzeń, właśnie. Smoczy korzeń to jest właśnie, to jest ta roślina, co dostajemy od niej siły, no właśnie.
Słyszy się to i ono.
I ona jest potrzebna do zrobienia miksturki siły, właśnie, właśnie.
Nie mów, że to nieprawda.
Tylko nie wiem, czemu te miksturki dają tylko 3. Wydawało mi się, że 5.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Może w zwykłej dwójce dawały 5, a teraz dają 3. Byśmy nie byli takimi koksami.
Dobra, teraz sobie tutaj tak obejdziemy, pójdziemy tutaj prosto. Tu normalnie były topielce przy tym jeziorku, tu polne bestie chodziły, ja już to wszystko powybijałem. Tutaj w jeziorku był jeden zwój, tu gdzieś jeszcze były porozsypywane tabliczki. Więc ogólnie tu jest dość bogaty teren, jeśli chodzi o te tabliczki i ten teges. Tutaj właśnie będzie kolejny skarb i chyba będą go bronić ścierwojady, o ile się nie mylę. To już będzie wkrótce. O, już właśnie widzimy jakieś tam stado tych ścierwojadów. Z nimi nie powinno być problemów. Jednakże tam dalej widzimy namiot. I w tym namiocie są bandyci. Z nimi na razie nie będę sobie zaczynał. I tam również będzie gdzieś pieniek właśnie ze smoczym korzeniem. To też sobie to zdobędę. Pięknie. Dobrze. No chodź. Jeszcze sobie mięsko zbiorę. I... Ach, ten poszedł na dwa. Ale nie, naprawdę podoba mi się teraz, jak sobie kokrzę tą moją postacią. Naprawdę podoba mi się, jak ją sobie zrobiłem i jak to tutaj jest ogarnięte. Dobra, tutaj muszę uważać na bandytów. Oni są tam. Już ich nawet widzę. Ale nie chcę z nimi zaczynać. Ja chcę skarb. Dobra, skarb jest. No to kopiemy. Oczywiście normalnie te inne postacie mają tylko, wiecie, wzrok. Nie mają słuchu ani nic, no bo gdzie oni by coś słyszeli.
Sądzę, że coś znalazłem.
Mamy amulet, no i to jest ten amulet w sumie. On jest fajny, nawet można go ubrać. No a przed strzałami nie chcę takiego. Chociaż jak są bandyci, którzy wiecie, są tutaj łucznikami, to by nawet było dobre. Kolejna ekipa. No chodź. Później jak będę rozwalał tych bandytów, to muszę się tu rozglądać za tym smoczym korzeniem, bo wiem, że on jest tu gdzieś. Gdzieś tutaj już blisko. Ja nie mogę, ale się trzyma. O! No, czasem jak mi siadnie, to po prostu zabiorę mu prawie całe życie, a czasem to się muszę tak męczyć. Dobra, tu jest ten smoczy korzeń, okej, mamy go. No, mamy już 3 korzenie, więc to jest... Jeszcze mięso kopacza biorę. Okej. No, to idziemy dalej, bo to były chyba... Aha, jeszcze jest jedna skrytka, dobra. Tutaj mamy jedno... Teraz wyjdziemy tak jakby na farmę Berengara. Tutaj. Pałasz bandytów. To jest tu ogólnie wszystko rozsiane, te pałasze, ale to... Tym się nie zajmujemy na razie. No tutaj niestety nie ma żadnych polnych bestii, a z chęcią bym sobie coś pozabijał. No niestety. A rolnicy się patrzą, elegancko sobie tutaj pracują. Berengar raczej nie ma z nami nic do pogadania. A szkoda, może by jakiegoś questa zlecił, żeby coś pozabijać. No i tutaj nad tą rzeką jest pełno topielców. Znaczy były, bo je pozabijałem.
Mnie mówiąc.
No, Bengar, sorry, nie Berengar, tylko Bengar. Bo Berengar też był w jakimś modzie, albo nawet był w samym Gothicu, ale to jest Bengar. Dobra, tu mają składzik, nie widzieli tego Xa? Dobra, kopmy. Nie no, fajna sprawa z tym kopaniem skarbów, bo potem to będzie naprawdę coś większego jeszcze.
Fajnie to jest w ogóle, o.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Złoty puchar. Dobra, to by było na tyle. I mamy jeszcze jeden skarb. On jest tak właśnie... Właśnie nie wiem, czy z tymi wodospadami chodziło mu o to, czy o to, co jest tam. Bo tam też jest taka pseudo mini wysepka.
To nie może być tak dalej.
I właśnie tam jest też skarb. Tam właśnie widzimy już na prawo wejście do Górniczej Doliny. Tak w skale jest taka dziura. Dobra, tutaj muszę uważać, bo tu nie wiem, czy tu nie ma jakichś dzików. Znaczy no, tu coś jest chyba. Nie wiem, co tu jest. Wiem, że coś tu jest. Do pozabijania. Ścierwojady. I topielce, no właśnie, bo w sumie te skarby można zbierać od razu już w pierwszym rozdziale nawet. I pamiętam, jak ja w to kiedyś grałem i po prostu, wiecie, zdobywałem te skarby i ten. No i wiecie, pierwszy rozdział zbroi jakiejś takiej farmerskiej, no nie da się, ciężko. Z takim ścierwojadem albo z czymś. No. Tutaj jeszcze, jak nie ma, jak jest.
Nie ma czego nic tu nie ma.
I tutaj mamy jeszcze topielca. To idzie... Aha, tu jest ten problem, że są dwa. To chodźmy najpierw do tego. Bo wiecie, to jest zawsze doświadczenie. Level bym sobie wbił z chęcią. O, pięknie. I to właśnie miałem problem chyba, żeby odciągnąć jednego od drugiego. No w sumie jakbym się trochę jeszcze dziś sobie gdzieś tam pobiegał po tamtym lesie i bym coś pomordował, to nawet bym wbił level i w sumie bym się jeszcze podszkolił broni jednoręcznej, bo teraz naprawdę w siłę mam dobrą, a broń jednoręczna jeszcze bym miał lepiej. W sumie mógłbym już coś zacząć z siłą jeszcze robić. No źle troszkę. Bo niepotrzebnie zaczynałem od lewej i potem kombosa, tylko mogłem od razu kombosa walić. Bo tak to sobie tylko... Ajajajajaj, obróć się! O, rany. Dobra, mamy go. Jak tam z doświadczeniem? No nie jest źle. Jeszcze dzika mamy, dzika też sobie zabiję. Jak już tutaj jesteśmy. I to jest właściwie ostatni skarb. I możemy iść do Grega i mu oddać te skarby.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
No, jakieś tam srebrne naczynie. Jak tam sobie poradzę z kuszą? No, super celność. Trafię chociaż raz? A nie, dobra, dajmy sobie spokój. Bez wyszkolenia się chociaż minimalnie w zręczności albo chociaż w kuszy to nie ma sensu, bo niby do kuszy potrzebna jest siła do jej użycia, ale do celności właśnie, żeby trafiać tą kuszą i tak potrzebna jest zręczność, więc wiecie. Tam dalej jest prychająca bestia, jest to smoczy zębacz, to jest coś nowego, co doszło w tej części, bo zębacze znamy, ale nie było smoczych zębaczy, to jest taka mutacja trochę ze smokiem.
Jest właśnie misja, żeby zabić pyrchającą bestię, bo ona zabija wszystkie inne zwierzęta i tam jakiś myśliwy nie może ten.
Nie ma czego plądrować.
Niczego tu nie znajdę.
Ale to ciężko jest zabić tą bestię, bo ja nawet nie wiem, czy bym sobie dał radę ze zwykłym zębaczem, a co dopiero ze smoczym. To jest, wiecie. Nawet się nie leczę, bo tutaj wiem, że nie ma już potworu, bo naprawdę solidnie to wyczyściłem, jak sobie ekspiłem. Więc możemy sobie tutaj elegancko popłynąć razem z rzeczką. I oddać już skarby Gregowi. On tam pewnie nam podziękuje, raczej nam nic nie da, bo to znacie Grega, on raczej nic nie daje za to. Za te swoje questy, poza doświadczeniem. Jeszcze pewnie się na nas wydrze, więc nie liczyłbym na żadne nagrody. Uhu, dobra. A jeszcze się utopię. Wypływaj. To jest też ciekawe, że na przykład mamy zbroję paladyna <laughs> albo coś tam, taką zbroję potężną, a sobie pływamy tutaj kraulem i jest dobrze. Bo jeszcze w takiej zbroi jak teraz jestem, no byłoby ciężko, nawet może by się dało, ale w takiej zbroi paladyna? Ciężko, ciężko.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Dlatego chyba nie no, w jedynce się też dało pływać. No, aha, w Assassin's Creedzie się nie dało pływać, właśnie. Nie dało, no nie dało się, nie dało się. W jedynce się nie dało. Ale w sumie on mógłby pływać. To nie wiem, może o jakiejś innej grze sobie, nie wiem. Może o jakiejś innej grze mówię, że była zbroja, się nie dało pływać. No nieważne, nieważne, Greg. No.
Znalazłem twoje ukryte łupy.
Na pewno masz przy sobie moje rzeczy. Jakieś 100 monet, złoty kielich, srebrną misę oraz amulet. Oddawaj!
Aha, czyli można jednak otworzyć ten mieszek, bo i tak mu dajemy w złocie. Aha, no to dobra, mój błąd.
Oto twoje rzeczy. Sakiewka z setką sztuk złota.
No nie, jednak sakiewka.
Złoty kielich. Srebrna misa. Amulet.
Bardzo dobrze. Masz szczęście, że nie jesteś na tyle głupi, żeby uciec ze znaleźnym. Oto twoja część.
<laughs> Haha.
Jeszcze jedno.
Dziękuję ci za pomoc. Ale to nie znaczy, że jesteśmy teraz kumplami. Jasne?
Aha. No dobra. Głupi frajer. Tu mi niedużo doświadczenia brakuje. Chyba gdzieś sobie pochodzę jeszcze, tak poza odcinkiem i doekspię sobie ten 10. poziom. A my się widzimy potem już w Khorinis. Zaniosę Larsowi jednak ten ornament, bo to już się za długo ciągnie trochę. Ale póki co idziemy na farmę Onara. Podleczę się, może coś jeszcze gdzieś pochodzę tutaj po tych terenach. Może jeszcze gdzieś jest ukryta gdzieś jakaś zwierzyna, kto wie. Pobijemy na przykład sentencję, bo tutaj właśnie jego nie biłem, więc za niego nie mam doświadczenia. No kto wie, co ja zrobię. No dobra, ale to by było na tyle, tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka i na razie.
W końcu to była jego decyzja.